Cześć, Robert Szymański z tej strony. Cieszę się, że jesteś ze mną w kolejnym vlogu. Dziś zabiorę Cię na relaksujący dzień w jednej z najlepszych saun na Koh Samui. Spędzimy tam cały dzień, a ja opowiem Ci o zdrowotnych właściwościach sauny i dlaczego warto włączyć ją do swojego życia. Po relaksie wybierzemy się do portu, żeby kupić bilety na Koh Tao, wyspę znaną z krystalicznie czystych wód i niesamowitych widoków. Gotowi na dzień pełen zdrowia i planowania przygód? Zaczynajmy! Ja jestem na swoim balkoniku. Podziwiam piękne widoki. Słoneczko już wstaje dzisiaj. No dzisiaj trochę później przyszedłem, z pół godzinki na mój balkonik, no bo już jest jasno. A to między innymi dlatego, że była pobudka w nocy, ponieważ przyszedł Mikołaj. No i była taka ekscytacja, że kurczę, no musieliśmy wstać, zobaczyć prezenty, no i poszliśmy spać. No jak to się człowiek trochę wytrąci w nocy, no to wiadomo, że później trudniej się wstaje. Także ja zabieram się za moje sesje oddechowe i dzisiaj fantastyczny dzień, bo zabieram Was na saunę. Wow, ale miałem super przemyślenia, naprawdę piękna medytacja. No, jeszcze to siedzi we mnie i mam takie przemyślenie, które zeszło do mnie dzisiaj, że każdy z nas, każdy człowiek na ziemi, każda istota żywa jest pośrednikiem między tym, co niewidzialne, a tym, co widzialne. Ponieważ każdy z nas ma tą iskrę tworzenia, tą iskrę boskości do tego, żeby tworzyć ten świat, żeby ten świat był po prostu lepszy każdego dnia. Mamy wolną wolę, więc możemy robić dokładnie, dosłownie to, co chcemy. Dlatego pięknie, pięknie jest tworzyć piękne życie. Zbieram się zaraz i lecę, bo dzisiaj niesamowity dzień przede mną. Zabieram Was na saunę, w piękne miejsce, ale wcześniej jadę jeszcze popracować. Muszę kilka rzeczy zrobić, więc piję kawę i lecę. Piękny wschód słońca. Jeszcze Wam pokażę okolice teraz. No, lubię to miejsce, naprawdę. Polubiłem bardzo. Będziemy na pewno mieszkać jeszcze do, no pewnie do lipca. Okidoki. Dobra. Okej, więc tak, przyjechałem do biura. Muszę chwilę popracować. Przygotowuję mailing właśnie, który będzie wysyłany automatycznie z naszej strony harmonylifesamui.com. Tam generalnie jest najwięcej informacji, najwięcej newsów zawsze, jeśli chodzi o takie szczegóły, detale. Wiadomo, tutaj sobie opowiadam o tych inwestycjach, pokazuję Wam, jak one wyglądają, ale jeśli chodzi o takie szczegóły, Excele, dokumenty, no to wszystko wiadomo, wysyłam na maila, więc ten mailing dzisiaj będzie przygotowany.
Tam można się zapisać na newsletter, czyli albo można generalnie też pobrać sobie e-booka bezpłatnego. Też Was serdecznie zapraszam do tego, żeby pobrać sobie e-booka jak kupić bezpiecznie nieruchomość w Tajlandii. Tam jest formularz zapisu na rozmowę ze mną bezpośrednio, gdzie możemy już pogadać po prostu o szczegółach, konkretnie inwestycji, o Waszym budżecie, o Waszym zapotrzebowaniu, o Waszych oczekiwaniach. Ja też powiem ze swojej strony, jak to wygląda. Możecie mi zadać pytania. Ta konsultacja oczywiście jest bezpłatna, więc również serdecznie zapraszam. Ten formularz jest również na naszej stronie, także jak tam poklikacie, to na pewno znajdziecie. I co? I generalnie tak, mamy godzinę 7:20. Ja za chwilę po tej mojej pracy zawijam się właśnie na saunę i z Kamilą dzisiaj spędzamy wspólnie czas, relaksujemy się. Sauna to jest coś, co naprawdę uwielbiam i staram się regularnie raz w tygodniu uczęszczać. Oficjalnie zaczynam weekend. Przyjechałem właśnie do Amby. To jest jedna z takich lepszych miejscówek tutaj do chillowania na wyspie. Bardzo fajna strefa takich saun. Jest zimna woda, jest ciepła woda, są też kostki lodu. Także mega fajna sprawa. Jest też basen. No i co, słuchajcie, fajny weekend się zaczyna. A ja was zaprowadzę po tym pięknym obiekcie. Zobaczcie, jak wygląda. Ja tutaj się też nim bardzo mocno inspiruję. No bo jest ładny, jest fajny, przystępna cena, fajne miejsce, lokalizacja. No ogólnie super w ogóle miejscowa. I mamy tak, tutaj mamy restaurację, miejsca do chillowania, basen. I tam na końcu jest łaźnia i jest bardzo duża sauna fińska. A tutaj mamy zimną wodę, a tutaj mamy ciepłą wodę. To też fajnie połączyć generalnie właśnie zimną z ciepłą wodą, bo to naprawdę daje takie fajne poczucie świeżości, jak się wychodzi z sauny. A dodatkowo dzisiaj nie ma akurat w tej beczce zimnej wody, bo to jest jeszcze zimniejsza, nie? Czyli jest takie stopniowanie. Ta jest naprawdę zimna, ale generalnie wiem, że tutaj jeszcze jest zimniejsza, a w tej skrzyni są kostki lodu. No, także tak to wygląda w całości. Ja oczywiście serdecznie polecam. Do czasu, kiedy my nie zrobimy swojego takiego obiektu, to oczywiście polecam i Ambę, i Healthy Laba, i wszystkie inne właśnie tego typu miejsca tutaj na wyspie, bo naprawdę są przefantastyczne. Oczywiście Healthy Lab też jest fajny, prawda?
Ale co?
Malutki.
Malutki, mniejszy jest na pewno. No, zaraz sobie zamawiam jakieś śniadanko i pakujemy się do sauny. Dzisiaj chillujemy, naprawdę fajny czas. Przedłużamy sobie weekend, a jutro płyniemy na Koh Tao, więc będzie naprawdę dobry vlog. Coś tak czuję. No, moje śniadanko przyszło. Zamówiłem sobie po prostu z karty tak na luźno 3 jajka, awokado i boczek. A ty? A, ty sobie wrapa zamówiłaś. Pyszne tu jest jedzenie. Nie wiem, czy lubicie saunę, czy nie, ale jeśli nie byliście jeszcze na saunie, to serdecznie Wam polecam, dlatego że w pierwszej kolejności jest to na pewno pewnego rodzaju zmierzenie się ze swoimi słabościami, ze swoimi lękami, no bo na pierwszy rzut oka gorąco, bardzo gorąco, później bardzo zimno, no te skrajności jakby nie są za bardzo przyjemne. Ale co się dzieje, kiedy przejdziemy przez ten stan, czyli wytrzymamy tę saunę i później wejdziemy do tej zimnej wody i wcale nie jest tak zimno, jak się to zrobi w odpowiedni sposób, to po tym całym rytuale jest naprawdę pięknie, naprawdę jest pięknie i czujesz taką błogość w organizmie i głowa jest czysta i są fajne przemyślenia i łatwiej jest docenić, i łatwiej jest podziękować, i łatwiej jest poprosić i generalnie jakby wszystko naprawdę łatwiej przychodzi. Taki reset dopaminowy, uwierzcie mi, że naprawdę jest bardzo, bardzo dobry.
No już nie mówiąc oczywiście o aspektach zdrowotnych, które tutaj oczywiście są potwierdzone przez badania naukowe, gdzie osoby oczywiście ze zdrowym sercem, bo ciśnienie wtedy się podnosi dość wysoko, więc oczywiście tutaj trzeba swojego lekarza zapytać, jeśli macie problemy jakieś tam z sercem lub leczycie się na serce, więc absolutnie tego nie polecam, ale jeśli jesteś zdrowy, zdrowa, to warto, dlatego że tego typu rytuały po prostu przedłużają życie. Moja Kam się wzięła ostro do pracy. Widzę, że jej sauna sprzyja. Sprzyja ci sauna, że tak się wzięłaś do pracy? Masz większą motywację? No, po saunie tak jest, że się trochę się zresetujemy i aż się bardziej chce pracować. Zobaczcie, jaka pilna pracownica. Kochana, co ty wyprawiasz?
Nakładam maskę na włosy i taką naturalną saunę.
Powiedz coś więcej na ten temat. Co to jest w ogóle? O co to chodzi?
Kiedyś jak byłam u fryzjera, to pani mi robiła taką saunę na włosy i powiedziała, że dosłownie taki sam efekt uzyskujemy, jak nałożymy maskę na włosy i wejdziemy do sauny. Taki tip.
Także dziewczyny, macie fajnego tipa. Jak lubicie saunę, to można to połączyć właśnie z jakąś maską. A to jest jakaś specjalna? Polecasz? Maska, tak się nazywa, ale maska na włosy, tak?
Moje te włosy blond akurat.
Okej, no dobra. No i posaunowane. Zbieram się teraz sprawdzić ceny biletów i w ogóle dostępność łódek na Koh Tao. Dosłownie niedaleko stąd, na Bangrak, czyli tam, gdzie będziemy budować naszą pierwszą inwestycję, dosłownie 3 minuty skuterem od naszego nowego osiedla jest do portu. Tam też są beach cluby, tam też jest piękna plaża, więc może wam po prostu pokażę też teraz, jak tam przyjadę akurat, zobaczycie, jakie to jest fajne miejsce. No i co, jutro chcielibyśmy rano wypłynąć i zostajemy do niedzieli, więc naprawdę fajny vlog się szykuje, a no ten czas, kurczę, tutaj dzisiaj rewelacyjny, naprawdę tak to lubię, aż jak mówię o tym, to mam ciary na plecach i na rękach. <laughs> Wiecie o czym mówię, co? No, jak coś jest takie naprawdę głębokie i daje dużo radochy, to takie właśnie momenty są w życiu. No i okazuje się, że na Bangkraku nie ma bezpośrednich statków, które płyną właśnie z Samui do wyspy Koh Tao, więc przyjechałem do portu w Menam i tutaj właśnie moim oczom ukazują się piękne kasy, które prowadzą mnie prosto do Koh Tao. Zaraz Wam pokażę, jak ten proces wygląda zakupu. Normalnie pewnie tak samo, jakbyśmy chcieli kupić autobus.
I need to buy a ticket to Koh Tao.
Yeah. To Katao.
Yes.
When you want to go?
Tomorrow morning.
Tomorrow morning.
Yes. Two adults and one child.
Two adult and one children.
Yes.
Children how old?
7 year.
7 year.
Yes.
For 8 o'clock.
8 o'clock. Perfect. And come back next day.
Next day we have 9:30, 3:30, and last time 5 o'clock.
Yes. 3:30. Maybe 3:30.
What's your name? May I have your name, please?
My name Robert.
Huh?
Robert.
Robert.
Robert. Yes. I record to my YouTube channel. It's okay.
Okay.
<laughs> Thank you.
7, 8 o'clock to Katao.
Yes. Okay, perfect.
For two adult and one child.
Speedboat or
Catamaran.
catamaran?
Yeah.
Okay. Yeah, okay.
And come back on number 8, 3:30.
Perfect.
Same big catamaran.
Mm-hmm.
Okay. You have to pay here 3,500 baht.
Yeah.
You pay when you check in.
Not now?
Not now.
Okay. Tomorrow, yeah, morning.
Yeah.
Okay. Can I pay QR code? Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Thai bank, no? No, no accept?
It's again this, right?
Yes, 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 I have.
Yeah.
I'm Thai.
Okay. <laughs> How long you been here?
As in Samui, 5 months.
Right.
<laughs> Yeah. Perfect.
About 7:30.
Thank you very much.
ขอบคุณ ค่ะ Have a nice day.
ขอบคุณ ครับ. Thank you. No i powiem wam, że załatwione. Pięknie, szybko. 3500 batów, czyli jakieś 400 zł za naszą trójeczkę. W jedną, w drugą stronę. Nie jest tanio, nie jest drogo. Myślę, że to jest normalna cena, dlatego że ta wyspa jest dość daleko i nie płyniemy speedboatem, tylko płyniemy katamaranem, takim dużym statkiem, więc do jutra będę wam oczywiście wszystko relacjonował, bo chcę wam pokazać, jak taka wycieczka wygląda, a jeszcze korzystając z okazji, przekręcę kamerę i pokażę wam, jak ten port tutaj wygląda. Gdzie bym tutaj nie przyjechał, to naprawdę każda plaża jest piękna. Piaszczysta, palmiasta, woda cudowna.
No i w drodze jeszcze do domu zostawiłem mój telefon do wymiany baterii. Wspominałem tam w ostatnich moich vlogach, że chcę telefon wymienić, bo będę nim nagrywał. No ale skusiłem się na tą fantastyczną kamerę i nie żałuję absolutnie, jest przepiękna, w ogóle pięknie nagrywa, jest taka dobra do właśnie YouTube'owania tutaj. Więc pomyślałem, że jak już sobie kupiłem tą kamerę, to nie będę kupował telefonu, więc wymienię tylko w nim baterię. No i właśnie tak się złożyło, że przejeżdżałem koło punktu, z którym już tam rozmawiałem wcześniej na temat wymiany tej baterii. Koszt takiej wymiany to jest 4,5 tysiąca batów, czyli jakieś tam 500, nie wiem, 50 złotych. Więc całkiem spoko, telefon jest dobry, wiecie, iPhony to są takie niesamowite sprzęty, że no nie wiem, 2 lata chyba ponad go używam, iPhone 13 Pro i kurczę, działa jak nowy, nie? <laughs> Więc to jest nieprawdopodobne, jak myślicie na zmianę telefonu i nie jesteście przekonani do iPhone'a, to polecam. Nie jest to lokowanie <laughs> produktu, nic z tego nie mam. Po prostu z czystym sumieniem Wam polecam, ponieważ jest bardzo dobry, a ja nie byłem kiedyś iPhone'owy, byłem androidowy i wiele lat się bujałem. Tak pomyślałem, że dam sobie ostatni raz szansę, bo kiedyś próbowałem się przenieść, nie udało mi się, nie zdzierżyłem tego systemu. A teraz jak się już faktycznie przyłożyłem i nauczyłem się, to nic innego nie wchodzi w ogóle w grę. Dzisiaj już nic nie robimy, zaczął padać deszcz, więc wracam. Wracam z tego serwisu, jadę jeszcze do sklepu, coś tam kupić na dzisiaj na wieczór. No i rano wypływamy na Koh Tao, więc mega się cieszę, że będę mógł Wam pokazać szczegóły tej wycieczki, bo zawsze tego typu wycieczki są naprawdę mega ekscytujące i każdy z nas jest zajarany mocno tymi wycieczkami, bo to jest coś nowego, niby wiecie, Tajlandia, niby podobnie, a jednak zupełnie inaczej, a Koh Tao jest jeszcze mniejszą wyspą niż Koh Phangan, dużo mniejszą, więc nie wiem, czego się spodziewać, ale podobno ma być pięknie. Także ja już się z Wami żegnam dzisiaj i widzimy się jutro rano.